Jakby to sobie tutaj zabrał, tak? E, czy nawet e, po prostu sobie to zmniejszył, czekajcie.
Rana. Cały czas słychać ten szum. Krew szybciej krąży w żyłach. Patrz tekst. Pewny punkt. Teraz tutaj. Więc mówię.
Niezrozumiałe, czemu nie dostałem kluczy do miasta. Ulubiony raper twojej młodszej córki dorasta. Nie jesteś na etapie, by do stóp mi dorastać. Tfu, sorry do pięt, pośpiech to głupi doradca. Miałem czas, ale straciłem go w nawale prac. Tylko po to, by mówić, że wszystkiego dokonałem sam. Bez nadużyć i pomocy ludzi płacę swoje długi. Robię to, czego tak nie lubisz, dalej trwam. Kładę rap, chuja na całą polską plejadę gwiazd. Gołdę w literatkach, inny alfabet znam. Nawet jak maleje popyt i zalicza spadek rap. Pcham swój wózek po tym nierównym układzie szans. Wyhamuj, bracie, mówią mi pomału. Raczej nie ma opcji, może gdyby Elko miało naprzód napęd. Nie mam czasu na sen, zrobiłem se z rapu pracę. Wiem, co osiągnąłem, to nie czas na gratulacje. O, jednak możesz bić mi brawa. O R podłożył bombę, ja będę ją dziś wysadzał. Kładę rap, chaotycznych myśli nawał. Daję wam, nawet jak nie wynika z nich nic nadal. O, jednak możesz bić mi brawa. O R podłożył bombę, ja będę ją dziś wysadzać. Kładę rap, chaotycznych myśli nawał. Daję wam, nawet jak nie wynika z nich nic nadal. O R dał beat mi, wejdę w niego jak pierdolony kingpin. Nawet jak jestem wtórny w chuj, to chociaż autentyczny. Nawijam znów o sobie, Rafał powinien dać pysk mi, żebym się ogarnął, przestał być tak patetyczny jak w tym kraju artyści. Tych paru ambitnych, kalkulator wartości, zabijamy się dla cyfry.
Robię się głodny wojny, gdy patrzę, jak polski showbiz nawąchany gównem zamienia nosy idoli w odbyt. Daj to dziennikarzom, niech ocenzurują to. Skurwysyny mają problem, niczego nie mówiąc wprost. Politycznie poprawni, co liczy się prócz prawdy, skoro odbiorcy i tak wyzbyli się wyobraźni. Media mają problem z moim gatunkiem, strute D N A w ideologii bez ustępstw. Jestem zbyt racjonalny na sukces, rozwiodłem się z grą. Patrz, jak się pierdoli rozwódkę, ty! O, jednak możesz bić mi brawa. O R podłożył bombę, ja będę ją dziś wysadzał. Kładę rap chaotycznych myśli nawał, daję wam nawet jak nie wynika z nich nic nadal. O, jednak możesz bić mi brawa. O R podłożył bombę, ja będę ją dziś wysadzać. Kładę rap chaotycznych myśli nawał, daję wam nawet jak nie wynika z nich nic nadal.
Cały czas słychać ten szum. Krew szybciej krąży w żyłach. Patrz tekst. Pewny punkt. Teraz tutaj. Więc mówię, mówię.
Niezrozumiałe, czemu nie dostałem kluczy do miasta. Ulubiony raper twojej młodszej córki dorasta. Nie jesteś na etapie, by do stóp mi dorastać. Tfu, sorry do pięt, pośpiech to głupi doradca. Miałem czas, ale straciłem go w nawale prac. Tylko po to, by mówić, że wszystkiego dokonałem sam. Bez nadużyć i pomocy ludzi płacę swoje długi. Robię to, czego tak nie lubisz, dalej trwam. Kładę rap, chuja na całą polską plejadę gwiazd. Gołdę w literatkach, inny alfabet znam. Nawet jak maleje popyt i zalicza spadek rap. Pcham swój wózek po tym nierównym układzie szans. Wyhamuj bracie, mówią mi pomału. Raczej nie ma opcji, może gdyby Elko miało naprzód napęd. Nie mam czasu na sen, zrobiłem se z rapu pracę. Wiem, co osiągnąłem, to nie czas na gratulacje. O, jednak możesz bić mi brawa. O R podłożył bombę, ja będę ją dziś wysadzał. Kładę rap chaotycznych myśli nawał, daję wam nawet jak nie wynika z nich nic nadal. O, jednak możesz bić mi brawa. O R podłożył bombę, ja będę ją dziś wysadzać. Kładę rap chaotycznych myśli nawał, daję wam nawet jak nie wynika z nich nic nadal. O R dał beat mi, wejdę w niego jak pierdolony kingpin. Nawet jak jestem wtórny w chuj, to chociaż autentyczny. Nawijam znów o sobie, Rafał powinien dać pysk mi, żebym się ogarnął, przestał być tak patetyczny jak w tym kraju artyści. Tych paru ambitnych, kalkulator wartości, zabijamy się dla cyfry.
Robię się głodny wojny, gdy patrzę, jak polski showbiz nawąchany gównem zamienia nosy idoli w odbyt. Daj to dziennikarzom, niech ocenzurują to. Skurwysyny mają problem, niczego nie mówiąc wprost. Politycznie poprawni, co liczy się prócz prawdy, skoro odbiorcy i tak wyzbyli się wyobraźni. Media mają problem z moim gatunkiem, strute D N A w ideologii bez ustępstw. Jestem zbyt racjonalny na sukces, rozwiodłem się z grą. Patrz, jak się pierdoli rozwódkę, ty! O, jednak możesz bić mi brawa. O R podłożył bombę, ja będę ją dziś wysadzał. Kładę rap chaotycznych myśli nawał, daję wam nawet jak nie wynika z nich nic nadal. O, jednak możesz bić mi brawa. O R podłożył bombę, ja będę ją dziś wysadzać. Kładę rap chaotycznych myśli nawał, daję wam nawet jak nie wynika z nich nic nadal.